Cześć, z tej strony Natalia z Zielone Nawodnione. Zapraszam Cię do obejrzenia kolejnej lekcji z zakresu projektowania systemów automatycznego nawadniania. Na dzisiaj przygotowałam kolejny mm, przykład na podstawie ogrodu, dla którego całkiem niedawno robiłam projekt systemu nawadniania właśnie, a w którym pojawiły się takie zagadnienia, które mm, generują swego rodzaju problematykę, czy takie miejsca, gdzie trzeba się zastanowić, jak daną rzecz rozwiązać. Dlatego zdecydowałam, że właśnie na przykładzie tego projektu nagram kolejną lekcję, żeby, żeby Wam po prostu pokazać mój punkt widzenia i moje podejście projektowe w takich przypadkach. Dobra, i teraz tak, na wstępie chciałam pokazać, co będziemy dzisiaj, czym będziemy się dzisiaj zajmować. Na początku sobie krótko przedstawimy taką podstawową charakterystykę dla tego ogrodu. Następnie porozmawiamy sobie o kształcie i proporcjach trawnika i jak one będą wpływać na rozstawę zraszaczy. Kolejno zastanowimy się, czy dać zraszacze dziewięćdziesiąt plus sto osiemdziesiąt stopni, a może dwieście siedemdziesiąt. Ten temat oczywiście mocniej rozwinę w dalszej części tego filmiku. Odpowiem też na pytanie, dlaczego mamy zraszacze na trzysta sześćdziesiąt stopni i na samym końcu pokażę kompletny projekt, jak on wygląda całościowo i może tam coś jeszcze do, dopowiem, jakieś ciekawostki. Zobaczymy, co mi ślina na język przyniesie podczas nagrywania. Nie mam konkret-, konkretnego planu, po prostu lecę na, na żywioł. Także zaczynamy. Dobra, to w takim razie to sobie chowamy i tutaj chciałam Wam na początku przedstawić ten, ten teren. Na pomarańczowo mamy zaznaczone powierzchnię rabat objętych nawadnianiem, na zielono powierzchnię trawników objętych nawadnianiem. Jeżeli chodzi o powierzchnię, to tutaj, żebyście mogli to zobaczyć, zaznaczymy sobie tę powierzchnię i tutaj mamy obszar łączny wskazany jako dwa tysiące czterysta sześćdziesiąt dziewięć metrów kwadratowych, czyli niecałe dwadzieścia pięć arów powierzchni pod nawadnianie. Podkreślę, że jest to powierzchnia pod nawadnianie, nie powierzchnia całego ogrodu. Czyli mamy do czynienia z całkiem sporym, sporym ogrodem.
Odnośnie mm, źródła wody, w tym przypadku jest to zespół zbiorników na wodę deszczową. Jeżeli dobrze pamiętam, tam było trzy razy dziesięć metrów sześciennych, czyli całkiem fajne źródło wody z systemem uzupełniania z wodociągów. I co jeszcze? Sterowanie w tym przypadku z poziomu tak zwanego inteligentnego domu, czyli tak jakby sterowanie całkowicie zewnętrzne. Jeżeli chodzi o nasadzenia na rabatach, na rabatach ogólnie wszędzie było zagęszczenie praktycznie pełne, a w tych rabatach takich skrajnych, zewnętrznych, oprócz nasadzeń takich niskich i o średniej wysokości, mamy też nasadzenia wysokie typu drzewa, które będą na pewno wpływały na cieniowanie terenu. Odnośnie cieniowania jeszcze informacja, gdzie mamy północ, gdzie mamy południe. Także jeżeli chodzi o sytuację tego planu, tego rzutu, północ mamy na dole, południe na górze, wschód z lewej strony, zachód z prawej strony. I jeszcze zanim sobie przejdziemy do omawiania już kształtu i proporcji trawnika, mamy ostatnią kwestię do omówienia odnośnie charakterystyki tego terenu, a mianowicie spadki. Na ekranie widzicie teraz mój taki roboczy szkic zaznaczenia kierunków i długości spadków. Każdorazowo, jeżeli spadki występują, ja sobie takie, taki szkic wykonuję, żeby mieć go pod ręką. W przypadku tego ogrodu spadki nie były jakieś ogromne, ponieważ na całej długości, czyli tak jakby od góry do dołu, było niecałe, niecały metr, około osiemdziesiąt centymetrów różnicy wysokości na trawniku. Przy czym ta różnica jest też rozciągnięta mocno na długości, czyli tak jakby nie było takich mocnych, nagłych spadków, tylko równomierny, stały, jednostajny spadek na, na, na długości. Dlaczego zaznaczamy sobie, czy warto zaznaczać sobie te spadki? Ponieważ to później ułatwia pracę i pozwala nie zapomnieć o wykorzystaniu czy zastosowaniu w projekcie zraszaczy z zaworami stopowymi. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to są zawory stopowe lub czemu one służą, to już wyjaśniam. Zawór stopowy zapobiega wypływaniu wody z, ze zraszaczy po zakończeniu pracy systemu. Chodzi tutaj o zraszacze, które są zlokalizowane w najniższym punkcie danej sekcji i tam po prostu grawitacyjnie woda wypływa jeszcze, mimo że sekcja już jest zamknięta. Jest to zjawisko niepożądane, wokół takiego zraszacza gromadzi się wtedy dużo wody, może tam do, powstawać problem zalegania tej wody, gnicia trawy Także o tym musimy pamiętać i tutaj macie taki przykład, jak ja sobie to zaznaczam. Zawsze mam te, te kierunki i długości spadków pod ręką na, na, na planszy. Dobra, i to sobie wyłączamy i przechodzimy już do przedstawienia kształtu i proporcji trawnika. I teraz tak, tutaj mieliście zaznaczony ten trawnik na, na zielono. Ja sobie zrobiłam do tego obrys i przeniosłam go tutaj, żeby pokazać mm, te zależności yy, dla tego trawnika, jak to, jak to mm, wygląda. Ogólnie ten trawnik był bardzo przychylny, jeżeli chodzi o projektowanie nawadniania, ponieważ i proporcje całego trawnika, i to, że jest oparty na liniach prostych i kątach prostych, i proporcje takich bloków, które zaraz rozrysuję, były tak korzystne, że po prostu nie generowały żadnej problematyki przy dobieraniu zasięgów nawadniania, nie wychodziły tymi zasięgami po, poza swoje bloki. I już mówiąc hasło bloki, pokazuję, o co chodzi. Bo patrząc sobie na ten trawnik, od razu można zauważyć, że ma takie, on takie tendencje do, do wdrożenia czy wprowadzenia tutaj bloków, takich zamkniętych bloków, które będą ograniczone zraszaczami. Tutaj mamy jeden blok taki a la kwadrat. Tutaj następny blok też taki a la kwadrat. Tutaj kolejny blok a la kwadrat. Tutaj następny powstał nam blok w postaci prostokąta. Tutaj następny blok w postaci prostokąta. Ewentualnie można byłoby rozważyć, czy nie zrobić tego prostokąta wyżej i wtedy tutaj następny taki a la kwadrat, ale może być też tak, że lepiej będzie wprowadzić po prostu jeden prostokąt i drugi duży prostokąt. Od razu powiem, że ten, to rozwiązanie jest lepsze, ponieważ gdybyśmy chcieli ten przeciągnąć dalej, to na pewno przy rozłożeniu zraszaczy jakiś zraszacz by nam musiał wyjść tutaj gdzieś w trawniku, żeby zachować ten rytm i ym, tą taką systematyczność rozkładu tych zraszaczy na trawniku. Yy, więc ja ten wariant odrzuci, odrzuciłam, ponieważ jak jest opcja, to lepiej, żeby zraszacze były przy liniach ogrodowych, nie na środku trawnika. I co? I następne bloki. Tu jest jeszcze taki blok, tu następny, no i tutaj następny. Czyli powstało nam kilka takich bloków, czyli jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. dziewięć bloków i to są bloki, które do, w, w które dosłownie będziemy wkładać zraszacze, czyli jakby to są takie jakby mini trawniki, takie granice dla naszego systemu, yy, gdzie będziemy konkretny rodzaj zraszaczy o konkretnych zasięgach yy, wrzucać. Także w przypadku tego yy, ogrodu muszę przyznać, że naprawdę wyjątkowo korzystnie to wyszło.
ponieważ normalnie nie ma aż tak, tak wesoło i tak, tak przychylnie, ale jak się zdarzają takie, takie tematy, to się tylko trzeba cieszyć, ponieważ po prostu um, po pierwsze jest łatwiejsza rozstawa zraszaczy dla takich, takich systemów, a po drugie na pewno w takim ogrodzie opad z tych zraszaczy, z tej rozstawy będzie bardziej równomierny, ponieważ nigdzie nie mamy żadnych łuków, żadnych zwężeń, rozszerzeń. Wszystko jest na liniach prostych, kątach prostych i to zawsze poprawia warunki na nawadnianie na takim trawniku. Oczywiście pod warunkiem, że system jest zaprojektowany prawidłowo, bo sam trawnik to jedno, a kwestia projektu to wiadomo, musi być to zrobione dobrze, żeby później system mógł nawadniać równomiernie i prawidłowo. I dobra, jak kształt i proporcje trawnika mamy już omówione, to możemy sobie przejść do naszego właściwego zagadnienia, a mianowicie do rozstawy zraszaczy, czy wybieramy dziewięćdziesiąt stopni plus sto osiemdziesiąt stopni, czy na przykład jeden zraszacz na dwieście siedemdziesiąt. I już tutaj pokazuję, o co, o co dokładnie chodzi. Włączę sobie warstwy z, ze zraszaczami. Tak wyglądał układ końcowy zraszaczy na, na tym trawniku. I teraz, gdzie występuje zagadnienie, które będziemy dzisiaj omawiać? To zagadnienie występuje w tym miejscu oraz w tym miejscu. Zaznaczę je może na, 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 na żółto, żeby było widać. I o co dokładnie chodzi? Tutaj ja sobie przybliżę tylko do jednego punktu, ponieważ te zagadnienia, ta problematyka jest taka sama i tu, i tu, więc ja sobie to przybliżę w to miejsce i już będę omawiać, o co tak dokładnie tutaj chodzi. Żeby sobie to lepiej zobrazować, ja tutaj wygaszę tę sekcję i na przykładzie po prostu innej, na innej warstwie narysuję, jak moglibyśmy zagospodarować to miejsce zraszaczami. Tutaj to jest ten narożnik, który tutaj wskazuję. I ogólnie moglibyśmy albo zrobić w ten sposób, że mamy jeden zraszacz na dwieście siedemdziesiąt stopni i on by wyglądał tak, lub tak jak ja zrobiłam, możemy zrobić dwa zraszacze blisko siebie, jeden i drugi na osiem stopni.
I wtedy one wyglądają tak. I teraz kluczowa kwestia, dlaczego ja wybrałam dziewięćdziesiąt stopni i, i sto osiemdziesiąt, a nie dwieście siedemdziesiąt. I teraz sobie tylko szybko włączę ponownie te, te sekcje nasze ze zraszaczami, bo zanim jeszcze zacznę omawiać, chciałabym od razu wykluczyć, czy podczas omawiania wykluczę jedną kwestię. Można byłoby pomyśleć, że zastosowałam sto osiemdziesiąt i dziewięćdziesiąt, ponieważ chcę, żeby na przykład ten zraszacz działał w obrębie innej sekcji niż ten zraszacz. Ale jak widać w tym przypadku nie do końca tak jest, ponieważ sekcja, mm, już pokazuję, ta, taka mm, powiedzmy zielona, ona jest rozłożona w ten sposób, a znowu ta fioletowa w ten sposób. Czyli ta opcja, że chcę po prostu odciąć te strefy całkowicie innymi zraszaczami, inną sekcją, jest tutaj akurat nieprawidłowa, tak by nie chodziło do końca o to. Więc jeżeli nie o to, to co w tym przypadku dyktowało, albo może zrobię tak, wyłączę te sekcje, które nam są niepotrzebne. O. I co w takim przypadku dyktowało moim wyborem, tak? Co, na jakiej podstawie podjęłam taką, a nie inną decyzję. I tutaj e, przygotowałam sobie tabelę <clears throat> dla zraszaczy, które użyłam w tym miejscu. W tym miejscu i w jednej i w drugiej sekcji zastosowałam zraszacze Mini osiem z marki Toro na zasięgu ośmiu metrów i ciśnieniu roboczym pod zraszaczem o wartości dwóch bar. I teraz zobaczcie sobie tą tabelę, bo tutaj w tej tabeli właśnie mamy rozwiązanie tej zagadki, dlaczego tak, a nie inaczej. Mamy te osiem metrów, więc pierwsza, pierwszy zasięg, który musimy sobie znaleźć w ogóle dla taką dyszę z takim zasięgiem, który nas interesuje, musimy znaleźć sobie w tabeli. U mnie to było to osiem metrów, czyli by wychodziło, że najmniejsza dysza, czyli jeden przecinek pięć na dwóch barach daje osiem przecinek osiem metrów zasięgu. Po skróceniu, tam mamy z-, zawsze jakiś tam wariant skrócenia tego zasięgu, najczęściej to jest dwadzieścia pięć procent, więc po skróceniu mogę z tej dyszy uzyskać osiem metrów. Dysza jeden zero bardzo dałaby podobny wynik, gdybym zastosowała Gdybym zastosowała zasięg siedem dziewięć, to mogłabym zacząć od tej dyszy właśnie jeden zero. W tym przypadku mamy jednak osiem metrów, więc zaczynamy od jeden przecinek pięć. I teraz pamiętajcie, zraszacze rotacyjne mają jeden strumień wody i kręcą tym strumieniem w lewo, w prawo, w lewo, w prawo. Prędkość tego obrotu, tego kręcenia się zraszacza jest taka sama, niezależnie od tego, jaki kąt ustawimy na danym zraszaczu. Czyli jeżeli mamy na przykład kąt dziewięćdziesiąt stopni i kąt sto osiemdziesiąt stopni, to żeby ta sto osiemdziesiątka dała tyle samo wody równomiernie na swój obszar, na którym działa, czyli dwa razy większy obszar niż dziewięćdziesiąt stopni, powinna mieć dwa razy więcej wody wylewanej przez tą dyszę, która, na której pracuje. I właśnie ta kwestia jest kluczowa, jeżeli chodzi też o układ tych zraszaczy i dlaczego ja zastosowałam dziewięćdziesiąt plus sto osiemdziesiąt, a nie na przykład dwieście siedemdziesiąt. I już wyjaśniam. Zobaczcie, jeżeli na dziewięćdziesiątce ja zastosuję tą dyszę jeden pięć, na, która ma cztery i pół litra na minutę wydatku wody i daje osiem przecinek osiem metra zasięgu. My zakładamy, że skracamy ten zasięg do ośmiu metrów. To żeby mogła na tej samej sekcji mieć drugą mini ósemkę, ale o kącie nawadniania sto osiemdziesiąt stopni, to muszę poszyk-, poszukać dyszy, która da na tym samym zasięgu, może być po skróceniu, a wręcz musi, bo to zawsze właśnie między innymi po to te zasięgi możemy skracać, żeby można było to re-, regulować, ten, ten zasięg między dyszami. Więc potrzebujemy dyszy, która na tym samym zasięgu da nam dwa razy więcej wody. Czyli patrząc na mini osiem, rozpatrujemy jeszcze dyszę dwa zero i trzy zero. dwa zero na zasięgu tam dziewięć jeden, oczywiście po skróceniu do ośmiu, dalej da nam pięć przecinek trzy litra na minutę, czyli to nie jest dwa razy cztery i pół. I dysza trzy zero da nam osiem przecinek siedem przy zasięgu dziesięć przecinek trzy. Więc dwójkę od razu odrzucam, trójkę zostawiam do rozważania. Jedna rzecz, która jeszcze została do sprawdzenia, to fakt, czy ta dysza, ten zasięg skróci się do ośmiu metrów, które ja potrzebuję. Tutaj jest proste obliczenie. Ja sobie teraz skorzystam z kalkulatora takiego podręcznego i powiem, jak to obliczyć. Czyli mm, bierzemy sobie ten zasięg katalogowy dziesięć kropka trzy, przemnażamy razy zero kropka siedemdziesiąt pięć i mi wychodzi siedem przecinek siedemdziesiąt dwa. Czyli mm, dostajemy wynik, o i, do jakiej wartości maksymalnie możemy skrócić zasięg tego zraszacza.
I w tym przypadku na tej dyszy, na dyszy trzy zero możemy najmniejszy zasięg, jaki jest możliwy, uzyskać na poziomie siedem przecinek siedem metra. Ja potrzebuję osiem, czyli się mieszczę w normie i mogę zastosować tą dyszę. I teraz, gdybym chciała, żeby na jednej sekcji pracowała też dysza na dwieście siedemdziesiąt stopni, to potrzebowałabym takiej dyszy, która na ośmiu metrach zasięgu da cztery i pół razy trzy, czyli cztery kropka pięć razy trzy to jest trzynaście i pół litra na minutę. Jak widzicie, w tabeli tego zraszacza nie ma takiej dyszy, która spełniłaby te warunki. Wielu producentów, czy u wielu producentów też nie znajdziecie takiej dyszy. Szczerze mówiąc, na tym zasięgu tych takich najbardziej znanych Toro, Rainbird, Hunter nie ma rozwiązania takiego idealnego. Zależy też oczywiście od wartości zasięgu, jaki potrzebujemy, ale często jest na przykład tak, że jest dysza, która ma większy przepływ, ale nie uda się jej skrócić do takiego zasięgu, jaki my potrzebujemy, czyli już przekroczymy te maksymalne wartości, jakie daje nam em, producent i to najczęściej jest dwadzieścia pięć procent, ale informację dokładną trzeba zawsze czy szukać, em, informacji dokładnej trzeba zawsze szukać w, e, w katalo-, w katalogu u danego producenta. I właśnie z tego powodu ja na swoim projekcie zarówno tutaj, jak i tutaj zastosowałam po prostu dw-, po dwa zraszacze, czyli dałam sto osiemdziesiąt i dziewięćdziesiąt, ponieważ nie mogłam zastosować jednego zraszacza na dwieście siedemdziesiąt stopni, gdyż mamy ograniczenia z poziomu katalogu. Z tego też względu u siebie po prostu zastosowałam to, na co pozwoliła mi, yy, pozwolił mi dany produkt, dany zraszacz, czyli zastosowałam po prostu dziewięćdziesiątki i sto osiemdziesiątki. Jest to w pełni prawidłowe rozwiązanie projektowe. To, że dochodzą nam dwa dodatkowe zraszacze, to można rozpatrywać, że dochodzą rzeczywiście, aczkolwiek tak naprawdę mm, można też to traktować, że po prostu tak w tym przypadku e, musi być. E, pamiętajmy, że mimo wszystko mamy ograniczenia technologiczne ze strony mm, produktów i czasami musimy dostosować się pod produkt, a jak wiadomo produkt pod nas niekoniecznie, więc w przypadku takiej problematyki warto jest rozważyć właśnie wprowadzenie takiego rozwiązania.
Jest to tyle fajne, że gdybyście na przykład chcieli jednak dać dwieście siedemdziesiąt i naciągnąć tak, że zastosować do niej też tą dyszę trzy zero, no to wtedy ten zraszacz miałby po prostu gorszy opad, a jak damy dwa, to zachowujemy fajną równomierność opadu na tym trawniku, dzięki czemu oczywiście będziemy unikać suchych lub przelanych miejsc, czyli tego, czego nie chcemy uzyskać przy nawadnianiu naszego, naszego ogrodu. Dobra, czyli ten, to zagadnienie mamy omówione. I jeszcze została nam kwestia omówienia, dlaczego mamy zraszacze na trzysta sześćdziesiąt stopni, bo jak widzicie, mamy dwa takie zraszacze. Jeden jest tutaj i drugi w tym miejscu. Już sobie tutaj zaznaczę na żółto, żeby było je dobrze widać. Mamy dwa zraszacze na trzysta sześćdziesiąt stopni i już będę odpowiadać, dlaczego one się w ogóle pojawiły na tym trawniku. Oczywiście kwestia ich wprowadzenia została podyktowana wielkością tego trawnika, tego bloku, nazwijmy to. Hmm, sobie już tylko włączę inną warstwę. W tym przypadku mamy wymiary siedemnaście metrów na szesnaście przecinek trzy metra długości, ten taki ala kwadrat, co tutaj mieliśmy. I drugi będzie całkiem podobny, ale sobie sprawdzimy. I drugi ma siedemnaście i pół na szesnaście przecinek dwa metra długości. Jeżeli chodzi o zraszacze takie typowe dla y, ogrodów przydomowych, y, to ich zasięgi kończą się mniej więcej na dwunastu metrach pełnego promienia y, i w maksymalnej rozstawie, już to sobie podliczę, możemy rozsunąć się między jednym zraszaczem a drugim na około czternaście, czternaście i pół metra odległości, tego, tej długości między jednym a drugim zraszaczem. Z tego też względu, jak w tym przypadku mamy już proporcje trawnika, które mają powyżej tych czternaście i pół metra, czyli tak jak tutaj, bo mamy siedemnaście oraz mamy szesnaście, to po prostu wprowadzamy mniejsze zasięgi zraszaczy i wtedy jest ich trochę więcej. I to jest też w pełni normalna praktyka. Gdybyśmy chcieli to zagospodarować inaczej, musielibyśmy wprowadzić zraszacze o większym zasięgu. To są już zraszacze takie na obiekty, małe obiekty sportowe.
I one mają już zupełnie inne wymagania i odnośnie ciśnienia, i odnośnie przepływu wody. To by się nie spinało z pozostałą częścią ogrodu. Byłyby problemy na, tak jakby z doborem pompy, trzeba byłoby dokupywać od, dodatkowo falownik i tak dalej, więc w przypadku, gdy mamy taką, taką problematykę, czy nawet nie problematykę, tylko takie proporcje po prostu trawników, wprowadzamy więcej zraszaczy, ale o mniejszych zasięgach. Te zasięgi sobie dopasowywujemy do, do proporcji tego trawnika. Tak jak widzieliście, tutaj u mnie wyszło, że osiem metrów wpisuje się idealnie, bo tutaj się taka fajna rozetka tworzy z tych, z tych zraszaczy. Także jeżeli chodzi o to, to mamy wszystko. I co jeszcze? Kompletny projekt. Został tylko do pokazania pełen projekt. I tak wygląda kompletny projekt nawadniania, jeżeli chodzi o rozkład zraszaczy oraz linii kroplującej. Do tego oczywiście dochodzą opisy, takie jak tutaj. I co? Jak widzicie, u mnie ten opis, co jest zaznaczony na czerwono, to jest oznaczenie, że to jest zraszacz z projektowanym zaworem stopowym, przykładowo. O, tutaj jest jeszcze fajna, fajna rzecz, która może z-, wzbudzić jakieś tam zainteresowanie, dlaczego ja mam tutaj mini osiem na cztery i pół litra na minutę i tutaj tak samo, skoro ten ma sto osiemdziesiąt, a ten ma dziewięćdziesiąt. Już tutaj wyjaśnię, ponieważ te zraszacze, może nawet szybko sobie to wyłączymy i zostawimy tylko tą ósemkę, ponieważ na tej sekcji, sekcji pracują tylko sto osiemdziesiątki i jedna trzysta sześćdziesiąt, czyli po prostu trzysta sześćdziesiąt musi mieć dwa razy więcej niż sto osiemdziesiąt wypływu z dyszy, dlatego sto osiemdziesiątki mają tutaj po cztery i pół, a trzysta sześćdziesiąt ma osiem przecinek siedem wypływu z dyszy. Dobra, i wracając do pełnego projektu, tak wygląda pełen projekt. Do tego oczywiście dochodzą nam rury. Zaraz jeszcze wygaszę samą rozstawę, żebyście zobaczyli, jak wyglądają rury. No i tak jakby ten przebieg rur oczywiście. Dochodzą skrzynki zaworowe i dochodzi kabel oraz opis do tego, do tego kabla i w takiej postaci mamy już pełen kompleksowy projekt. Oczywiście tutaj nie ma legendy, nie ma opisu wszystkich plansz i tak dalej, ale chodzi mi bardziej o to, żeby pokazać, co na tym projekcie jest. Od razu też powiem, że mm, przez to, że sobie przeklejałam projekt z tej głównej mojej, mojego pliku roboczego na plik czysty, żeby pokazać Wam dzisiaj to jako przykład, Niektóre warstwy się trochę poprzemieszały i przykładowo całkiem sporo warstw z opisami jest schowana pod innymi warstwami. One oczywiście normalnie są wyciągnięte do góry, ale tutaj się schowały, ja już tego nie będę wyciągać z powrotem na górę na potrzeby, na potrzeby tej lekcji. I co? Jeszcze tylko pokażę tak w przybliżeniu też, jak wygląda schemat rozłożenia rur. To wygląda mniej więcej tak. Rury zawsze mają oznaczenia odnośnie średnic, odnośnie przejścia z jednej średnicy na drugą. Ja w swojej praktyce raczej staram się rury prowadzić maksymalnie, jak się tylko da, nie wchodząc w trawnik, przyklejając się po prostu do linii ogrodowych. I tutaj jeszcze, jak wyłączymy sobie rury, to widzimy przebieg samych kabli z takim opisem, jakich kabli gdzie, jakich żył gdzie idzie, ile. Dobra, na dziś to by było wszystko. Jeżeli dotrwałeś, dotrwałaś do obecnego momentu, to jest bardzo miło. Zachęcam oczywiście do subskrybowania mojego kanału, a osoby, które chciałyby się szkolić razem ze mną albo które szukają projektanta do współpracy B dwa B, zapraszam na moją stronę w w w kropka zielone nawodnione kropka p l do zakładki współpraca lub szkolenia. Tam znajdziecie więcej informacji. Pozdrawiam i do następnego.